dwudziestego grudnia. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział pierwszy, wersety od dwudziestu sześciu do trzydziestu ośmiu. Maryja pocznie i porodzi syna. Dzisiaj Ewangelia znowu opowiada o zwiastowaniu anielskim. Anioł odwiedza Maryję, młodą dziewczynę z Nazaretu. To galilejskie miasteczko niczym się nie wyróżniało spośród innych miast. Także mieszkańcy Nazaretu nie byli jakoś szczególnie pobożni czy święci. To zwyczajni ludzie, tacy jak ja czy ty. Nie wszyscy w Nazarecie byli gotowi na przyjście Pana. W czasie adwentowego oczekiwania, gdy do świąt zostało już tak niewiele czasu, trzeba nam zadać sobie pytanie, czy jestem już gotowy na przyjście Pana? Jest pewien ciekawy zwyczaj adwentowy w niektórych, zwłaszcza małopolskich parafiach, którego początki odnajdujemy w dawnym obrzędzie z katedry wawelskiej. Przedstawiciele wszystkich stanów społecznych, począwszy od króla, podczas mszy roratnich podchodzili do stopni ołtarza i składali uroczystą deklarację. Jestem gotowy na sąd Boży. Czy ja też mógłbym dziś złożyć taką deklarację? W miasteczku Nazaret tylko jedna kobieta była gotowa na przyjście Pana – Maryja. Jej fiat jest równoznaczne z deklaracją gotowości na Boży Sąd. Ilu mieszkańców Warszawy, Krakowa, Katowic, Wrocławia, Poznania, Torunia, Białegostoku czy Grojca jest dzisiaj gotowych na sąd Boży? Dziś ten sam Boży posłaniec przychodzi do naszego domu i zwiastuje nam dobrą nowinę. Czy poruszy ona nasze serca? Czy sprawi, że w naszym życiu Słowo Boże stanie się ciałem? Postarajmy się nie zmarnować tych ostatnich dni Adwentu. O kluczu Dawida i berło domu Izraela, Ty, który otwierasz, a nikt zamknąć nie zdoła, zamykasz, a nikt nie otworzy. Przyjdź i wyprowadź z więzienia człowieka pogrążonego w mrokach śmierci.